Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab Wuppertal. Za mną boisko, na boisku zawodnicy Polacy, którzy zgłosili chęć zagrania z nami, a więc wolontariusz przyjechał też tutaj do nich.
Gramy co niedzielę z chłopakami, staramy się grać przez ten lockdown, ciężko, ale siedzieli w domu to też. No i tak pomyśleliśmy, że na Wielką Orkiestrę trzeba pomagać, my mamy z chłopakami bardzo dobre serce, więc warto coś wrzucić do puszki.
Dajemy przykład innym.
Tak, dokładnie.
Siema chłopaki!
Siema.
Siema, witamy.
Przyjechaliśmy do was z puszeczką
O, jak miło.
i z serduszkami. Proszę bardzo.
O, można?
Zbieramy.
To jest. I tu był jeszcze kolega, to też zostawił specjalnie.
Czyli dwa serduszka dla kolegi i dla, dla ciebie.
O, od razu nakleimy. Tam gdzie powinno być.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Nie? O.
Pewnie, że tak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Proszę uprzejmie.
Dziękuję. No panowie, spalamy kalorie jeszcze.
Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo, ciacho dla ciebie.
No piękne ma serce, piękne.
Za serduszko. Idzie. To siema.
Dziękujemy.
Siema.
Siema.